Hej, hej, witam was serdecznie. Z tej strony seed, przed nami kolejny odcinek z gry SnowRunner, kolejne wyzwania, kolejne misje przed nami. I tak dzisiaj, słuchajcie, moi drodzy, w planie mam realizację bardzo szybkiej misji. Mianowicie tutaj jest przyczepa serwisowa, którą musimy dostarczyć na farmę. Tutaj to nawet było w którymś z tych zadań. Tutaj właśnie od Husky Forwarding, narzędzia rolnicze. Mamy dostarczyć na farmę przyczepę z plandekami bocznymi. Ona właśnie stoi tutaj na terenie naszego garażu, więc to będzie szybki transport. 1000 nam wpadnie na konto, 130 punktów doświadczenia, także spoko. Natomiast z farmy będziemy mieli do zabrania materiały eksploatacyjne, ale gdzie je dostarczyć, to jeszcze nie wiem. A więc na razie może zajmijmy się tą przyczepą. Dostarczymy ją na farmę i dalej zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie wyglądało i jak to się dalej potoczy. Przyczepa z plandeką to będzie tutaj ta. Pomału. Kurde. Okej. Dołącz przyczepę, proszę bardzo. No to jedziemy w takim razie. Aha, hamulec ręczny jeszcze. To powinno nam, słuchajcie, pójść bezproblemowo. No to dosłownie tutaj kawałeczek tylko. Chociaż jak znam siebie <laughs> i swoje możliwości tutaj w tej grze, jak na razie, to wszystko może się wydarzyć. Tak jak chociażby z ostatnim wyzwaniem, nie? <laughs> Ale dobra, no mówię, do tego wyzwania jeszcze podejdziemy kiedyś. Spróbujemy to sobie zrealizować. Okej, tutaj bezproblemowo, spoko. No i tutaj lada moment, zaraz po prawej stronie mamy farmę. No i szybki, szybki 1000 wpadło, nie? Znaczy wpadnie za chwilę. Najpierw tutaj odstawimy tą przyczepę. I okej, tutaj w prawo, żeby się nie zakopać, bo tutaj chyba było jakieś większe błoto gdzieś.
No właśnie, tutaj widzę. Jakieś tam za bardzo rozjeżdżone. O nie, tak, tutaj. Musimy to ominąć troszeczkę. O właśnie, w ten sposób. Zarządzaj... Nie. Gdzie ja muszę to odstawić teraz? Tą przyczepę? Chyba że wystarczy ją odłączyć tylko. No nie bardzo. Poczekajcie moment. Zaakceptuj zadanie, no. Kontrakt wykonany. O, okej. Nie zaakceptowałem zadania, nie? Dobrze, jest ci bardzo wdzięczny za dobre uczynki, okej, 1000 wpadło, akceptujemy. Co tutaj nam? O, kolejne wyzwanie nam doszło. Pokaż wyzwanie. Dostawca żywności. Ale gdzie my to mamy dostarczyć? No nie pokazuje nam właśnie miejsc, w którym musimy to dowieść. I tak w zasadzie później bierzemy takie zlecenie troszeczkę w ciemno, nie? Tutaj maksymalne dozwolenie uszkodzenia to są 200. Nie, ja bym sobie na razie to odpuścił. Natomiast chciałbym wziąć tutaj to zadanie. Tylko poczekajcie, bo nam tu cały czas wisi to osuwisko, które sobie śledzimy. Śledzenie stop. Przewrócony słup. Super zamówienie, to nie. Mokre żniwa. Dostarcz na farmę. Aha, to nie. Sklepy zimowe. Też nie. No to wam szczerze powiem, że nie wiem właśnie co tutaj, chyba że to jest jakieś dodatkowe zadanie. Dobra. Bierzemy.
No tylko tak, no ja załaduję i gdzie ja mam z tym jechać? No tak, teraz już się załadowałem i co ja mam z tym zrobić teraz w takim razie, bo... No nie wiem, to musimy w takim razie, słuchajcie, rozpakuj ładunek, usuń ładunek. Jak ja go usunę, to stracę? No bo co z tego, że ja się załaduję tutaj, jak nie wiem, gdzie to zawieźć. Prawdopodobnie nie wiem, do jakiego zadania te materiały są potrzebne. Dobra, zróbmy tak, kontrakty. Rurowe sny. Oj, to za daleko. Od tego Steel River. Kłody w ręce pracowników. No to też strasznie daleko. Nieodkryty teren, drewno na wyciągnięcie ręki. Tak samo lipa. Pomoc na wyspie lipa. Mokre żniwa. Dostawa żywności. Aha, to jest jako wyzwanie. Dobra. A od tego Dysona... No to nie, no to słuchajcie, mamy tutaj od tego Steel River najwięcej kontraktów. Od Dysona mamy rurowe sny, które są na drugim końcu mapy. Więc w to bym się raczej nie chciał pchać. Natomiast ten przewrócony słup. Metalowe belki mamy tutaj, a pustaki... O, ja cię kręcę. Nie, no to wiecie co, wychodzi na to, że realizacja kontraktów, przynajmniej tak na razie, może być bardzo utrudniona z uwagi na to, że my po prostu nie mamy odblokowanej zbyt dużej części mapy. Jest tutaj tych różnych zadań do realizacji, ale no <laughs> to wymaga odkrycia mapy.
Dobra, no wiecie co? Zostawiamy sobie tutaj tą ciężarówkę na farmie. Albo... Dobra, odholujmy ją do garażu. I teraz... Aha, bo my mamy... Dobra, mapa lokalna i przejdźmy sobie do tego marszala. I tym marszalem wyruszymy gdzieś w dalszą podróż. No ale teraz po nocy... Kurde. Trochę się tutaj przedłużyło to wszystko. Dobra, zrobimy tak. Mamy 12 w nocy. Przeskoczymy sobie do rana. Pyk, o, i za dnia możemy sobie jechać. Kierunek tutaj ta wieża obserwacyjna. Czyli wyjeżdżamy z garażu i ciśniemy w prawo. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Samochód, no na dobrą sprawę zatankowany, także spoko. Możemy sobie cisnąć. Ale tu go miota na tym błocie. Miota nim jak szatan. <laughs> Dobra, dawaj, dawaj, marszalek. Może coś znajdziemy fajnego przy okazji. Dobra, ja odbijam troszeczkę na trawę. Nie będę cisnął przez to błoto. To się skończy katastrofą. O właśnie, tu sobie ominiemy tą kałużę i będzie coś dla coś. Gdzie my byśmy się... O właśnie, tutaj teraz pod górę. No, tutaj jest jakieś obozowisko chyba. To może znajdziemy tam coś fajnego. Jakieś upgrade'y.
O, tutaj nawet dosyć ładnie, słuchajcie, są fajne widoki. Droga w miarę sensowna, przejezdna. Dobrze, rozdroże mamy jakieś. Wieża obserwacyjna, kierunek w lewo. O! Mamy coś, słuchajcie. Całkiem fajnie. Co tutaj mamy? Pokaż zadanie. Król wzgórza. Nie próżnujesz ostatnio. Naciesz oko lokalnymi widoczkami. Zaznaczyłem ci kilka pięknych miejsc na mapie. Sprawdź je wszystkie. Oczywiście akceptujemy. Tutaj bardzo dziękuję Bronkowi za wszystkie podpowiedzi, które tutaj podsyła w komentarzach. I mianowicie też właśnie na ten temat, żeby brać wszystkie zadania, które się znajdzie. No, większość z nich nie ma limitu czasowego, więc możemy sobie je w każdej chwili wykonać. Tak więc my tu odebraliśmy sobie teraz zadanie Król Wzgórza. O, no i mamy dwa szczyty do odwiedzenia. No tutaj nieopodal tej wieży obserwacyjnej, tak więc całkiem fajnie. Dobra, a zrobilibyśmy sobie tak, śledzenie tego zadania. Śledzenie start, proszę bardzo. Mhm. Dobra, czyli jakby nie patrzeć, to musimy jakoś tutaj tą drogą podążać. Po drodze nam powinno się udać właśnie jeszcze tą wieżę obserwacyjną też blokować. O, tam już widzę jest wieża obserwacyjna. To tak, najpierw spróbujemy na tą wieżę obserwacyjną wbić. Jakoś. Mhm, dobra, tutaj tędy.
O, to moment, moment, moment. O, w ten sposób. Aj, kurde. Żeby się to czasem nie zakończyło upadkiem. Dobra, jesteśmy. Żyjemy. <laughs> Wieża obserwacyjna otwarta, proszę bardzo. Pokaż nam ten teren. Ale to ładnie, naprawdę. Odkryliśmy lokalizację modyfikacji. Leży też bajer. Tutaj mamy, słuchajcie, jakiś górski most. Nadawca zadań. Dobra, a co z tą modyfikacją? Aha, okej, tutaj jest. No to przynajmniej na razie dla nas niedostępna. Wrócimy teraz tak. Tutaj drogą. Który tutaj ten szczyt najpierw byśmy sobie zaliczyli. No może tutaj. No myślę, że ten tutaj byśmy sobie. Ale to musimy się wrócić. Do góry jakoś by trzeba było tu podjechać teraz z powrotem. Ej, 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 nie cuduj tak, chłopie. O. No spokojnie, bo to się za chwilę źle skończy. <laughs> Dobra. Wróciliśmy na drogę i teraz w tę stronę. Malutku. O, i za chwilę ten szczyt będzie nasz.
Ale tu kurde jest wspinaczka. Dobra, tutaj tędy. O nie, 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 nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. O, dobra. Wiecie co, przełączę się może na ten niski bieg. Będzie troszeczkę wolniej się jeździło, ale myślę, że będzie bezpieczniej. Dawaj, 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 podjeżdżaj. Próbujemy tutaj tędy, co? Chociaż nie, to nam nic nie da chyba. No właśnie, bo później po tym szczycie się tu nie wskrabiemy. Nie zmienia to jednak faktu, że musimy tą drogą tutaj się poruszać niestety. Cały czas. <laughs> Ups. No dawaj. O tak, pięknie złamało się drzewienko. Chyba utknąłem. <laughs> Blokada dyferencjału. Okej. Dobra, no już wiemy z tą blokadą. Z tym, że na niskim biegu możemy jeździć tylko do przodu. Ja zaraz spadnę. Nie, nie, nie. <laughs> O kurde. No to powiem wam tak, będzie tutaj niezła jazda teraz.
Ja przerzucam na niski bieg, blokada dyfra. I zobaczymy, jak to pójdzie. Ja patrząc na ilość paliwa, która pozostała, może to być kiepsko. <laughs> 20 litrów tylko nam zostało. Serio? Aha, dobra, rozumiem. Mówię, droga się skończyła, a droga jest tutaj. Chociaż ciężko nazwać drogą, nie? Dawaj, już prawie jesteśmy u celu, słuchaj. Ciśniesz, marszalek. Dajesz. Wierzymy w ciebie. <laughs> Aj, kurde. No właśnie. I znowu teraz tutaj będzie kłopot. Dobra. Udało się? Udało się. Albo i się nie udało. No kurde, nie rób se ze mnie jaj. Dobra. Albo lipa. <laughs> Okej. Holowanko. Bo już tutaj nie wstanę, nie? Ja cię pierdzielę, czy ja muszę gdzieś albo w każdym odcinku, albo co drugi odcinek być holowany? <laughs> O cię kręcę. Dobra, moi drodzy, zrealizowaliśmy jakieś tam sobie zadanie, pośmialiśmy się znowu troszeczkę, powygłupialiśmy na wzgórzach, podejmiemy tam jeszcze jedną próbę, tam naprawdę podejrzewam, że będzie sympatycznie, jak tam wjedziemy. Widoki mogą być kolosalne.
I w ogóle tak te dwa wzgórza zaliczyć to może być wyczyn. Ale to już w następnych gdzieś odcinkach zobaczymy. No ja tak też z odcinka na odcinek coraz więcej staram się tutaj jakoś nauczyć obsługi tych pojazdów i w ogóle całej mechaniki, fizyki, także ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie, za to, że jesteście. Serdecznie dziękuję za wszystkie komentarze i podpowiedzi. Mam nadzieję, że mimo wszystko się fajnie bawicie. Podoba Wam się to, <laughs> jak tutaj się nasza historia toczy. A więc moi drodzy, ja jeszcze raz serdecznie dziękuję. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Sekcja komentarzy jak zawsze należy do Was. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej, hej.